Proszę Państwa, nie zajmuję się piłką od wczoraj, a każdy mecz ekscytuje mnie tak samo, zwłaszcza taki jak ten.
The Luton Town lineup is as follows. Number one, Tom Lockyer.
Który zespół zatriumfuje? Przekonajmy się.
Anderson.
Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. Dziś proponujemy Państwu mecz Premier League. To zawsze ogląda się przyjemnie. Luton Town zmierzy się z Arsenalem.
No, myślę, że czeka nas tu dziewięćdziesiąt minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. W posiadaniu piłki teraz Havertz. Pewna interwencja w obronie. Teraz na ekranie wyjściowy skład ekipy gospodarzy. Popatrzmy teraz, jakim składem zagra dzisiaj Arsenal. Między słupkami Ramsdale.
Patrz, Tomku, to musi być gol.
Broni, dobrze. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. I nici z kornera. Wybija piłkę. Martin Odegaard.
Zaraz, zaraz, to może być bramka.
I zatrzymał to ładnie. Podanie do Odegaarda. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Co za blok! Brawo! Korzyść. Sędzia puszcza grę, choć tam mieliśmy faul. Strata i muszą teraz uważać. Bukayo Saka. To jest piłka do Bukayo Saki. Wymieniają piłkę na własnej połowie. To dobra okazja do pressingu. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie.
White. Poradził sobie z przeciwnikiem. Gabriel Martinelli. Ależ było groźnie. Ta interwencja była kluczowa. Barkley. Udane wejście, traci piłkę. Gabriel Martinelli. Znamy taki styl, prawda? Tiki-taka. Błąd i strata. I sędzia przyznaje rzut wolny dla kanonierów. Bukayo Saka. Saka stracił właśnie piłkę. Declan Rice. Kai Havertz. Teraz Zinchenko. Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę. Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Saka otrzymuje podanie. Obiecujące zagranie przed pole karne. Havertz ma teraz piłkę. Ależ interwencja w polu karnym. Chong. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Szansa, czy przełamie impas? Mamy pierwszą bramkę! Chyba nikt tutaj nie spodziewał się takiego obrotu wydarzeń.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Martin Odegaard. Declan Rice. Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką. Czy zdołają mu ją odebrać? Podanie do Odegaarda. Traci tę piłkę. Saka otrzymuje podanie. Odegaard w posiadaniu piłki. Mamy uderzenie. Nie ma. Blok, brawo. I teraz Arsenal wznowi grę z rzutu wolnego. Do Martinellego. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Gabriel Martinelli. Jest Gabriel. Odegaard. O, i to był książkowy odbiór piłki. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Rice. William Saliba. Kai Havertz. Saka otrzymuje podanie. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją.
John. Bukayo Saka. Rice przy piłce. Odegaard. Spokojnie sobie klepią, szukają szansy na odrobienie straty. Dobrze to było pomyślane, płynnie szło, ale nie udało się przełamać obrony. Odgwizdany faul za to zagranie. Będziemy mieli rzut wolny. No i teraz będziemy mieli zmianę w składzie Arsenalu. Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. Na szczęście pewnie to wybija. Sędzia przerywa grę. To chyba dobra decyzja, choć odłożona w czasie. Przywilej korzyści nic im nie dał, będzie więc wolny. To nie było trudne. Broni bramkarz. Gabriel Jesus. Odegaard. Przy piłce Martinelli. Dobrze, teraz sędzia stosuje korzyść. Arsenal dalej w ataku. Gabriel Martinelli. Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo.
Substitution for Arsenal. Coming off the pitch, number twenty-nine, Kai Havertz, to be replaced by number twenty, Jorginho.
Sztab kanonierów sygnalizuje teraz zmianę. Z rożnego w okolice jedenastki. Świetna główka. Wydawało się, że piłka musi wpaść do bramki.
Czasami o powodzeniu akcji decydują centymetry.
Dobry odbiór, piłka jednak wyszła na aut. Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Mamy gwizdek, było przewinienie. Gra będzie wznowiona od rzutu wolnego. Znakomite zachowanie bramkarza. Wyjście prima sort. Arsenal przenosi ciężar gry na skrzydło. Teraz będzie niebezpiecznie!
Just like to send a special message to Tony Martin today.
Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja.
Happy birthday, Tony.
Dosyć na faul, ale za mało na kartkę.
Everybody loves you and is thinking about you.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Substitution for Luton Town. Coming off the pitch, number forty-five, Alfie Doherty, to be replaced by number twenty-six, Ryan Giles.
Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Declan Rice. Prostopadłe podanie. Szansa! Teraz Gabriel Martinelli. Teraz Saka. Znakomita blokada strzału. Teraz Declan Rice. Bukayo Saka! Tak jest! Mamy zatem bramkę dla Arsenalu. Bramkę, która wyrównuje nam wynik spotkania.
Takie gole potrafią zdobywać tylko zgrane drużyny. Świetne panowanie nad piłką, wymiana podań. Obrona nie potrafiła na to zareagować. Brawa należą się nie tylko za strzał, ale za całą budowę akcji.
Goal for Arsenal, number seven, Bukayo Saka.
Po tym golu jest jeden jeden.
Gabriel Jesus. Podanie do Rice'a. W ataku pozycyjnym piłkarze Arsenalu. Oni ciągle liczą na wygraną. Chyba nie mogło być innej decyzji. Sędzia odgwizduje rzut karny.
Substitution for Arsenal. Coming off the pitch, number seven, Bukayo Saka. Coming onto the pitch, number nineteen, Leandro Trossard.
Zaczął rozbieg Jorginho. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Zawodnicy po strzelonej bramce podbiegają do swojego szkoleniowca. Takie gole nie biorą się znikąd. To efekt ich wspólnej pracy. Na tej powtórce widać wyraźnie, że przy tej obronie możemy mówić o pechu. Odczytane intencje i ruch w dobrą stronę do piłki, ale ta niestety przeszła pod ciałem.
Goal for Arsenal, number twenty, Jorginho.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Teraz Sambi Lokonga. Sambi Lokonga. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Gabriel. Rice przy piłce. Odegaard. Piłka znowu po ich stronie.
Teraz głuchy pomruk przechodzi przez cały stadion. Kibice gospodarzy głośno wspierają swoją drużynę i zachęcają do zdobycia chociaż tej jednej bramki, która uratowałaby remis. Piękna sprawa.
Jest presja, ale dobrze się zastawia. I oto sędzia kończy nam ten mecz. Mecz, który mógł potoczyć się nieco inaczej, gdyby nie ten karny.
I to chyba jest źródło tego niezadowolenia na trybunach. Na pewno zmieniło nam to i wynik, i przebieg meczu, ale tutaj ciężko dyskutować z decyzją arbitra. Jedenastka się należała.
To był naprawdę dobry występ. Zbierze solidne noty po tym spotkaniu.
Dobra postawa w dzisiejszym meczu, strzelona bramka, która dała zespołowi prowadzenie, a i w innych akcjach udało się sporo krwi napsuć obronie drużyny przeciwnej.